Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa na moje strony internetowe www.kaczorowski.info, kaczorowski.info.pl, Kaczorowski Wrocław, Hipnoza Wrocław, Hipnozis, Medycyna Naturalna. Także te strony jest 5 mam stron, na które zapraszam Państwa. One istnieją już od 20 lat, co niektóre, ale są aktualne na nich materiały. Można przechodzić z jednej strony na drugą. Na stronach umieściłem również moje filmy, które podłączone są pod YouTube i pod inne kanały. Także można sobie obejrzeć. Również mam kanały YouTube i Facebooka. Ale mówiąc o stronach internetowych, bo to najbardziej mnie interesuje, żebyście Państwo szukali odpowiedzi. Można tam prowadzić, dawać pytania, opinie można poczytać o innych. Na tych stronach również umieszczone mam książki swoje, które wydałem wcześniej. Reinkarnacja w hipnozie, to jest gruba książka, jedna z pierwszych. Reinkarnacja i hipnoza w terapii. Reinkarnacja, hipnoza w terapii. To Państwo też na stronach znajdziecie. Reinkarnacja w hipnoterapii i to jest taka moja wyśmienita książka, autohipnoza świadoma i nieświadoma, skuteczna moc terapii i ograniczeń. To jest bardzo fajne. Widzicie Państwo, tych książek mamy, a mamy moc hipnozy, hipnoza i sen, moc hipnozy, hipnoza i sen. Również tam jeszcze o hipnozie następne, tak samo jak tutaj, 3 książki w języku rosyjskim wydałem dla studentów hipnozy klinicznej w Moskwie, bo tam studiowałem. To są książki, w których mam, moje prace są opracowane, ujęte tu również w tych książkach. No to by było o książkach. A tutaj teraz o płytkach. Tu również znajdziecie Państwo nagrania autohipnozy na moich stronach. Można zamówić, jest również sklepik, Kaczorowski sklep i można te nagrania zamawiać. Wysyłamy te nagrania pocztą, ale również i na plikach wysyłamy. Tu zacznę od tej imagoterapia w hipnozie, która jest taką płytką duchową dla osób, które rozwijają się duchowo. Tak, również tu o duchowości to można by było powiedzieć Wchodzenie w stan siebie, oderwanie się od ciała, taka, jakbym powiedział, podróż OB, czyli w podróż w swoją podświadomość, reinkarnacja w imagoterapii. Tutaj można doświadczyć ciekawych doznań, no i również można skorzystać z moich seansów w tym zakresie reinkarnacji. Będziemy tutaj iść według takich ważnych spraw. Autohipnoza, poczucie swojej wartości, pewności, zadowolenia, dobrego samopoczucia. To nagranie podnosi wibracje człowieka, jakby do góry wznosi, skrzydeł dodaje, żeby ludzie, którzy mają zatracone poczucie swojej wartości, pewności siebie poprzez różne sytuacje rodzinne czy złe doświadczenia, poniżania, to tutaj i to daje. A jak daje poczucie wartości, pewności, zadowolenia, optymizmu, szczęścia i dążenia do celu, to można tutaj następną nagranie autohipnoza na sukces, dobrobyt, pieniądze, na zarabianie pieniędzy dla osób, które motywuje oczywiście, tak jak sportowców. Dla sportowców też mamy. To zostawimy tu na później. Tu mamy następne redukcja zaburzeń odżywiania przy bulimii, anoreksji czy niewłaściwym odżywianiu. Koncentracja, pamięć, nauka, synchronizacja półkul mózgowych, wystąpienia publiczne i tak dalej. Tutaj mi się uwolnienie od nikotyny. Tak, nikotyna, papierosy, fajka może nawet i może marycha. Autohipnoza przy uwolnieniu od alkoholu, narkotyków i tak dalej. Autohipnoza na uwolnienie depresji, lęków traumatycznych przeżyć, jakichś nieprzyjemnych przeżyć z przeszłości, z dzieciństwa, depresji. Uwolnienie od bezsenności. To jest taka tabletka na sen. Bardzo dobra, skuteczna. Tu już tak, tu na relaks, odprężenie, zadowolenie, optymizm i dobre samopoczucie. No i tutaj zwiększenie potencji seksualnej. No jak i tu dla kobiet w ciąży instrukcja porodu. Jest tych nagrań ponad 30. Także jeszcze inne są nagrania. Te, co przedstawiłem Państwu, tyle i dlatego do tego przedstawię jeszcze tym, co ja zajmuję się, czyli imagoterapia. Tam Państwo spotkacie ulotkę którą możecie poczytać sobie. Tak, hipnoterapia, hipnoza, hipnoterapia na bazie imagoterapii. Moja metoda imagoterapii została opracowana ponad 20 lat temu, w 1998 roku i od tego czasu zajmuję się, poszerzam badania i wiedzę w tej zakresie. Efekty są jak dotychczas, 30 lat tym się zajmuję. Jestem jednym z pionierów hipnozy, gdzie mogę na ten temat mówić. Prowadzę kursy, szkolenia, seminaria, wykłady. Pierwsze, leczenie chorób psychosomatycznych, psychoseksualnych zaburzeń, depresji, bezsenności, emocji, nerwic, lęków, natręctw, czynów i myśli samobójczych, samodestrukcyjnych, samookaleczeń, uwalnianie z nałogów alkoholowy, nikotynowy, lekarstw czy odurzających środków, sterydów, no i manii różnego rodzaju, zakupomanii, hazardu, seksomanii, komputeromanii, która dzisiaj u dzieci bardzo rozpowszechniona, komputeromania. Redukcja zaburzeń odżywiania skierowana na likwidację nadwagi, otyłości, bulimii, anoreksji przy nadmiernym spożywaniu słodyczy i innych produktów niezdrowych. Mogą być to i mączne, i mleczne. Wzmocnienie nauki koncentracji pamięci, to co tu mówiliśmy o tych nagraniach, koncentracji wystąpień publicznych, przemawiania, nauki języków obcych również, tak. Wzmocnienie zmniejszenia tremy, efektywnej nauki w każdej dziedzinie. Wzmocnienie poczucia własnej wartości, pewności siebie. Jak Państwo widzieliście tą płytkę, bo ona bardzo, jakbym powiedział, ważna dla każdego. Poczucie wartości, pewności siebie. Z tym mamy wszyscy jedno problem. Im bardziej idzie człowiek do góry, jak w sporcie, tym bardziej potrzebuje dopingu. To jest właśnie poczucie swojej wartości, pewności, zadowolenia, optymizmu, wydobycia potencjału własnych tych ukrytych wartości naszych, pobudzenie sprawności seksualnej, wzmocnienie systemu odpornościowego, silnej woli życia, zdrowienia, wracania do zdrowia, Analgezja, regresja wieku przy wspomnieniach pewnych nieprzyjemnych z przeszłości, z dzieciństwa do okresu porodu wracamy, a tak również regresja reinkarnacyjna, która związana jest z poprzednimi wcieleniami, jakimiś przeżyciami i koszmarami, które przeżywamy w snach. Zbiorowe seansy uzdrawiające, które też wykonuję i w Polsce, i w Londynie. No na tym prowadzę kursy, szkolenia, dokształcenia i organizuję warsztaty. Prowadzę wykłady, zajęcia z ludźmi. Na temat dużo mówimy ostatnio, dużo mówimy na temat rozwoju duchowego i sytuacji, jaka w tej chwili panuje na świecie, żeby nie dać się wystraszyć. I na tych moich stronach piszę również i na filmikach umieszczam treści, które niejednokrotnie są cenzurowane przez YouTube, ale na stronach mogę to umieszczać, bo to moja strona jest. Zapraszam we Wrocławiu, ulica Gostyńska, zapraszam w Londynie, tam też przyjmuję od 12 roku, 2012 roku. No i resztę doczytajcie Państwo sobie tutaj, jak również na wizytówce. Zapraszam do moich filmików na YouTube, na Facebooku, na Twitterze, na Vimeo, Rambo również też mamy, tam zaczęliśmy umieszczać. Także i odwiedzania moich stron, jakbyście przychodzili z jednej, drugiej. W tej chwili przeczytacie Państwo 5 stron, na które zapraszam, nawet na inne zapraszam, gdzie mam filmy, różnego rodzaju wykłady z kursów, a również uwolnień egzorcyzmów i seansów indywidualnych. Proszę opinię wyrażać swoją, zapraszam o opinię, wypowiedzieć się, jak Państwo widzicie to, czy to się podobało. Staram się, żeby urozmaicić moją stronę, żeby znalazło się wiele artykułów. Mam te artykuły sprzed 20 lat. Kiedyś dużo artykułów miałem w gazetach, w czasopismach. Mam ponad 500 artykułów, tak samo i filmów telewizyjnych, gdzie w państwowych telewizjach były wywiady ze mną robione. Można to odnaleźć na... Można również odnaleźć na moim prywatnym serwerze, gdzie też będzie link i to A resztę rozmowa. Proszę dzwonić, pytać. Wykonuję również seanse przez Skype'a, gdzie bardzo ładnie nam wychodzą. Oczywiście nie w każdym temacie. Staramy się, żeby jednak w gabinecie indywidualnie to jest inna sprawa, choć niektóre osoby z daleka przyjeżdżają, czy no na pewno dużo jest z zagranicy, Londyn, Irlandia, Szwecja, Stany, Ameryka. Wobec tego tyle mam do powiedzenia. Dziękuję Państwu, do zobaczenia. Nawet na wykładach do zobaczenia, na spotkaniach, na moich wystąpieniach publicznych. Wszystkiego dobrego. Błogosławię Was. Dziękuję. Do widzenia.